Witam wszystkich, tu KnivesPassion. Dzisiaj długo oczekiwany przez Was film o kolekcji moich noży. Może na początku powiem, że wszystkie modele, które teraz Wam pokażę, znajdują się w opisie filmu, żebyście nie mówili, że nie zrozumieliście któregoś modelu. I co jeszcze na początku chciałem Wam pokazać, co sobie splotłem z tego parakordu, który ostatnio widzieliście jego unboxing. Taką oto bransoletę, która jest rozciągliwa na gumce do włosów i taki oto bryloczek do kluczy. Ok, więc zaczynamy. Na pierwszy ogień Mora Light My Fire. Jest to produkt Mory, która połączyła siły z firmą Light My Fire. Nie używałem go zbytnio, bo wydaje mi się ciut za bardzo delikatny do prac outdoorowych, więc leży sobie w kolekcji, nieużywany. Ok, nie będę wam za dużo o nim mówił. Next. Mora Companion w wersji Black jest naprawdę bardzo fajna, bo jest to jedyna Mora, która mi się podoba. I no i tyle, co mógłbym wam o niej powiedzieć. Jest taka sama jak każda inna Mora. Też jej za bardzo nie używałem. Kosztowała mnie całe 35 zł, więc leży sobie na razie nieużywana. Out. To jest Mora Robust, którą widzieliście, ją używałem. No i później też ją używałem. Ogólnie była zakupiona jako wół roboczy. Więc ta powłoka, którą wam pokazywałem, troszkę ją chroni, ale i tak mi zardzewiała. Jakiś taki mam talent do zardzewiania noży. Ok, teraz Cold Steel Kudu, za którego nie zapłaciłem nic, z czego się bardzo cieszę, bo nic bym za niego nie zapłacił. Nożyk jest delikatny, jak widzicie, można go wyginać w ręce, więc za bardzo nie wiem, do czego go używać, więc go nie używam. Trochę go używałem, złapał jakieś rysy na głowni, ale ogólnie jakoś tak nie widzę dla niego jakiegoś normalnego zastosowania. Na EDC go nie można nosić, bo nie ma klipsa i jest za długi. Blokada się ciężko chodzi, nie da się go otworzyć jedną ręką. Nie wiem, nie widzę dla niego Żadnych praktycznie zastosowań. Więc next. Cold Steel Kobun. Używałem go na EDC jakieś 3 tygodnie. Nie zdążył się nawet stępić. Otworzył kilka paczek i to tyle. Ten nóż tak bardzo mi się podoba, że nie jestem w stanie go używać. Po prostu jest piękny, wygląda jak mała katana, szczególnie jak się na niego spojrzy pod tym kątem. I po prostu jest piękny. Nie mogę go używać, bo jest za ładny. Do używania mam Morę, która jest brzydka, więc ją używam. Następny to Cold Steel SRK. Też za bardzo mi się podoba, żebym go używał. Na pewno będziecie się ze mnie śmiać, że większość noży mam nowych. Ale chyba na tym polega kolekcjonowanie, więc tak jak wam mówiłem, używam na co dzień Wengera, którego też wam zaraz pokażę, i Morę, którą już wam pokazałem. I to tyle, co robię na co dzień nożem. Nic więcej mi nie jest potrzebne, cała reszta to jest kolekcja. Lekko używana czasami. Tak jak na przykład Kobun. Tam miesiąc edytowania. Co wam mogę powiedzieć o tym nożu? Jest piękny, jeżeli chcecie, to go kupcie, bo mogę go wam spokojnie polecić. Jest naprawdę bardzo fajny. Ok, teraz były duże noże, teraz pora na coś mniejszego. Victorinox Pikutek, chyba bardzo dużo ludzi go ma, większość firm skopiowała z niego te ząbki, ten kształt. Wiem, że Boker robi coś takiego. Ostatnio w markecie widziałem bardzo podobny, a właściwie taki sam nóż, tylko że był robiony chyba w Chinach, z tego co pamiętam, i kosztował 6 zł. Nie wiem, ja wolę mieć produkt, który pochodzi ze Szwajcarii i jest troszkę droższy, bo można go kupić za około 13-14 zł. Więc jest naprawdę bardzo przyjemny nożyk. Mam takie 3. Jednego dałem babci, jeden jest na dole cały czas w kuchni, a ten sobie leży tak u mnie w pokoju, po prostu sobie leży. W razie czego, gdybym gdzieś jechał, to go wtedy biorę. Victorinox Classic z <laughs> nadrukiem, który na pewno już jest wam znany, z mojej latarki i Wengera. Nożyczki, małe ostrze, pilniki, czyścik, czy tam, ja to nazywam śrubokrętem do wszystkiego. I penseta, wykałaczka, kółeczko. Taki sobie Victorinoxik, też za niego nic nie zapłaciłem. I pokrowiec dostałem od wuja. Next. Victorinox Recruit.
Na pewno też będziecie się z tego śmiać, bo bardzo dużo rzeczy z mojej kolekcji nie kupiłem, tego też nie kupiłem. Kupił go brat i nie wiem, czemu leży u mnie w pokoju. Stwierdził, że go nie chce i mi go oddał. To jest bardzo prosty model, który ma dwa otwieracze, tak jak każdy Victorinox. I ostrze, znaczy no ostrze, duże i małe, ok. Penseta, wykałaczka, kółeczko. Tylko to jest, zaraz wam pokażę, o co chodzi. To jest wersja 84 mm, a to jest wersja 91 mm. I to jest kolejny mój nóż. Victorinox Camper. Victorinox Camper z tyłu ma szydło z przebijakiem i to jest ten, który zawsze pokazuję wam do porównania wielkości. To jest to samo co w tamtym, tylko jeszcze jest piła. Ok, next. Victorinox SwissChamp. To jest drugi mój scyzoryk, którego trochę używałem, bo jest naprawdę bardzo fajny. Jak jedziemy gdzieś na wycieczkę rowerową, to spokojnie możemy go wziąć i nie martwić się o to, że nie damy sobie rady, jak coś nam się popsuje w rowerze, bo ma kombinerki, które są naprawdę użyteczne i są dość grube, więc nie ma obawy, że się połamią lub pogną. Jest śrubokręt krzyżakowy i kilka różnych płaskich. Tutaj, tu jest jeszcze jeden. Więc nie będę wam mówił wszystkich funkcji, bo się nie zmieszczę <laughs> w 15 minutach. Jedziemy dalej. Jedziemy dalej i tutaj mam Wengera. Wengera, nie wiem, nie pamiętam modelu, tego jest tyle, że ciężko jest zapamiętać. Będziecie mieli na pewno w opisie, jaki to jest Wenger. Nie kupiłem go, więc nie pamiętam tego modelu. Też <laughs> znanej wam już firmy. Mamy tutaj nożyczki, nóż i tutaj nie jest małe ostrze, tylko jest czyścik z tym śrubokrętem. Pilnik znaczy z śrubokrętem i czyścikiem. Użycia jakiego kto chce. Następny jest Wenger EvoGrip 18. Jego recenzję widzieliście, więc nie będę wam opisywał, co on tam ma w środku. To był mój drugi nóż. Drugi razem z Pumatekiem. To było takie ex aequo. I widzieliście recenzję, więc jadę dalej. <clears throat> Tego jeszcze recenzji nie widzieliście, a to jest Wenger Ranger Grip 79. Po 79 jest kropka, jakieś inne liczby, to będzie w opisie. Bardzo fajny, można go otworzyć jedną ręką i złożyć jedną ręką. Ma bardzo fajną blokadę, która polega na tym, że ten guzik, który tu jest, spróbuję wam złapać ostrość. Ostrość.
Dalej. Chyba jednak nie. To tu widać w tym miejscu dokładnie. Nie, no nie widać tego. Trudno, tam jest taki bolec, który przesuwa tego liner locka i przez to możemy odblokować głownię, którą możemy następnie złożyć jedną ręką. Jest oprócz tego tutaj sprężyna, więc rozkłada się trochę ciężko, ale się fajnie sam domyka. Oprócz tego jest tu też piła, o dwa otwieracze. W sumie trzy, bo jeszcze korkociąg, który też jest otwieraczem. I przebijak z szydłem. Jego recenzja na 100% będzie, więc już Wam o nim więcej nie opowiadam. Kolejny jest Leatherman Style CS. Mamy tutaj bardzo fajne nożyczki, też go widzieliście w unboxingach. Bardzo jest do tego dobry, jest genialny po prostu jako odpakowywacz, ponieważ mamy bardzo fajny nóż, nożyczki i wszystko, co jest potrzebne. Oprócz tego też tu jest karabinczyk i otwieracz do butelek. W sumie nie, tak. Też na pewno zrobię recenzję. Kolejny jest Walther Black Multistrack. I tak, jego recenzję widzieliście. <clears throat> Nienawidzę go. Jest gówniany. I chyba na tym powinienem zakończyć. Następny jest Leatherman Rebar. Jego też widzieliście. Więc też o nim więcej nie mówię. Kolejny jest nóż firmy Beta, model 1778X. O nim też Wam mówiłem, więc nie będę przeciągał, bo ten film zrobi się za długi. Kolejny nóż to Beta 1778C, o którym też Wam mówiłem w moim pierwszym filmie. Był trochę kiepski, ale możecie go sobie obejrzeć. Kolejny nóż to Ka-Bar Piggyback, neck, którego nekowałem przez jakieś 2 dni. No, potem pokochałem Rata i niestety nie miałem czasu, żeby jakoś go nosić. Next jest właśnie Rat, którego kocham i jest bardzo, bardzo fajny. Niestety teraz go nie noszę, bo noszę... Co noszę? Właśnie. Teraz noszę Spyderco Tenacious w wersji Black. To jest bardzo fajny sposób otwierania go. Pokażę Wam go jeszcze raz. Naprawdę genialne i tym uwiódł moje serce.
To jest naprawdę bardzo fajny sposób i nóż wygląda, jakby był sprężynowy. Także to jest naprawdę bardzo fajne i przekonałem się do G10. Na początku nie byłem jakoś pozytywnie do niego nastawiony. Jedziemy dalej. Kolejnego mamy Sanrenmu 738. Jest w tej chwili na Allegro. Szukałem 710, niestety nie ma, nie wiem czemu. Ten jeszcze jest, jak chcecie, możecie go sobie kupić. 40 parę złotych chyba. Bardzo fajny nożyk na EDC, mały, lekki. No średnio lekki, ale bardzo fajny. I już ostatni nóż firmy PumaTec, o którym nic nie wiem, oprócz tego, że głównie zrobiony ze stali serii 420. Nie znam modelu ani niczego. I flipper w nim nie działa. Jakbyśmy się nie wiem jak starali, nie działa. Trzeba zrobić taki ruch ręką. No. I nareszcie doszliśmy do końca. Moja kolekcja jest bardzo, bardzo duża. I to, znaczy, no dobra, nie przesadzajmy, bo zaraz napiszecie, że same Chiny i wcale nie jest duża. Ja mam większą i tak dalej. No dobra, ale cały czas się powiększa, więc zachęcam Was do komentowania, subskrybowania i lajkowania. Możecie też pisać na mój mail knivespassion@gmail.com i co, trzymajcie się!